Czy dokuczają Ci uporczywe plamy na skórze? Czy melasma, plamy starcze i piegi powracają, pozostawiając skórę matową i nierówną? Lutein Spot Correcting Anti-Wrinkle Serum został specjalnie zaprojektowany, aby przywrócić nieskazitelną skórę. Dzięki ekstraktowi z luteiny o wysokim stężeniu, precyzyjnie celuje w melanocyte, hamuje aktywność tyrozynazy i redukuje pigmentację u źródła. Niezależnie od tego, czy są to stare plamy, czy nowe, można je stopniowo rozjaśniać warstwa po warstwie, aż staną się całkowicie niewidoczne, przywracając pierwotną czystość skóry. Przeciwstarzeniowe składniki białkowe wnikają głęboko w bazę mięśniową, aby aktywować regenerację kolagenu, szybko wygładzając kurze łapki, fałdy nosowo-wargowe i inne oznaki starzenia. Twoja skóra natychmiast stanie się jędrna i pełna, przywracając gładką i elastyczną teksturę, dzięki czemu będziesz wyglądać o 20 lat młodziej. Serum łączy cztery efekty w jednym: korektę plam, działanie przeciwzmarszczkowe, nawilżenie i rozjaśnienie. Nie ma potrzeby nakładania wielu produktów do pielęgnacji skóry. Po prostu stosuj je codziennie rano i wieczorem, aby zobaczyć transformację swojej skóry. Zamów teraz, aby skorzystać z 7-dniowego bezpłatnego okresu próbnego. Jeśli nie będziesz zadowolona z rezultatów, możesz otrzymać pełny zwrot pieniędzy. Wskazówka dotycząca rewitalizacji skóry. Aby uzyskać trwalsze rezultaty, połącz produkt z codzienną ochroną przeciwsłoneczną.